Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiek. Dokładnie, to co widzicie to jest Kubuntu 25.04. Robię to w ramach już zapowiadanego w innym filmie wyzwania 30 dni ze starym laptopem. Podjąłem się tego wyzwania, ponieważ chciałbym sobie albo coś udowodnić, albo coś obalić. Mam na myśli dokładnie to, że można wykorzystywać stary sprzęt dalej, nie trzeba się go pozbywać w związku z tym, co robi Windows ze swoim systemem operacyjnym. No i chciałem na swoim przykładzie pokazać Wam, że no albo się da, albo się nie da. Jakby te 30 dni ma nam to pokazać. Idealnie się to zbiegło też z inicjatywą, którą wykazał się kanał Strefa Linux. Uruchomił polskojęzyczny odpowiednik o nazwie koniec10.pl. To jest strona internetowa, w której będzie tutaj dostęp do wszelkich informacji, co możesz zrobić w związku ze starym sprzętem, który już nie będzie obsługiwał dalej Windows 11. Jako że 14 października kończy się wsparcie Microsoftu dla sporej ilości sprzętu komputerowego, myślę, że to jest bardzo dobra opcja, żeby zajrzeć na tę stronę koniec10.pl i macie tam wszelkie wyjaśnienia. Dzisiaj mamy trzeci dzień tego wyzwania. Ja podjąłem się tego, że zainstalowałem u siebie KDE. Wersję KDE, to jest oczywiście mówię w tej chwili o nakładce graficznej, ale dystrybucja, jaką sobie wybrałem, to jest Kubuntu 25.04, czyli ta najnowsza wersja z samego Ubuntu. Uznałem, że to jest coś nowego, świeżego w porównaniu do Cinnamona. Nie w sensie takim, że Cinnamon jest gorszy. Bardziej mam na myśli to, że to jest nowość dla mnie, bo już dawno nie miałem do czynienia ze środowiskiem KDE, a przy okazji chciałem coś sprawdzić na Kubuntu. Też przy okazji tego wyzwania chciałbym albo coś sobie potwierdzić, albo obalić. I ja już jeśli chodzi o tego typu sprzęt, bo ci, którzy nie widzieli tego filmiku, w którym zapowiadam to wyzwanie, działam sobie na tym laptopie przez 30 dni i ten laptop ma tylko 6 GB RAMu, 1,7 GHz, tam dwa rdzenie, 4 wątki, jeśli chodzi o procesor, więc no nie jest to demon szybkości, tak? Ale chciałbym się sprawdzić, czy mogę wykonywać swoją pracę, to co ja osobiście wykonuję na Linuxie. Ja już tutaj sobie część rzeczy poprzerabiałem, ale pierwsze moje wrażenia są takie, że naprawdę działa to bardzo dobrze. Nie należy się spodziewać cudów, to nie jest demon szybkości, ale działa to mega płynnie, nawet jeżeli zobaczycie, jak płynnie to chodzi. Ja mogę nawet nagrywać filmy w OBS w 60 FPS-ach, co w ogóle mnie osobiście zaskakuje, bo prawda jest taka, że jeśli miałem tutaj Windowsa 10, to już nawet nie mogłem nagrać nic w OBS-ie, co no wydaje mi się mega dziwne. No tak czy owak, widzicie, że to wszystko w miarę fajnie działa. Mogę powiedzieć, że działa to dość płynnie, sprawnie, nie ma żadnych przycięć. Wstawiłem sobie też chwiejne okna, czyli to coś, co mi się lubi najbardziej. No i jest też parę moich zaskoczeń odnośnie tego Kubuntu.
Pierwsze zaskoczenie dotyczy samego aktualizatora i instalatora programów za pomocą Discover. Discover to jest program dedykowany dla środowiska KDE, w którym możemy właśnie tego typu rzeczy wykonywać. I to jest chyba jedyny jak do tej pory znany mi instalator tego typu programów, w którym jest to wszystko naprawdę ujednolicone. O co chodzi? Aktualizacje są dokładnie w jednym miejscu do pobrania, programy są w jednym miejscu do instalacji, mogę to zrobić za pomocą tylko tego programu. Nie jest to tak jak na Mincie, że mamy to rozdzielone. Osobno mamy aktualizację i instalację jądra, a osobno możemy instalować programy za pomocą menedżera programów. Podobnie jest na Ubuntu, tam zupełnie jest w sumie inna bajka, bo tam mamy i dedykowany dla snapów, a jeszcze inni sobie pobierają inny instalator do typowo paczek deb, chociaż to jest już ujednolicone w tych najnowszych wydaniach, ale dalej nie działa to tak, jak powinno moim zdaniem. Natomiast tutaj domyślnie mam dostęp do repozytoriów Ubuntu, tylko i wyłącznie. Ale wystarczy, że wejdę sobie w ustawienia i ja mogę sobie wybrać tutaj Flatpak. Jeżeli chciałbym mieć dostęp do programów, które są dostępne przez Flatpaki, zaznaczam, potwierdzam zmiany i to mam. Kolejna rzecz, która mnie tutaj bardzo mocno zaskoczyła, to to, że przynajmniej przy instalacji minimalnej tego Kubuntu snapy są wyłączone. Ja w ogóle nie mam dostępu do snapów. Snapów w tej chwili na tym systemie nie ma. To jest jak dla mnie ok, bo ja nie jestem wielkim fanem snapów. Jakby to jest osobny temat na osobne wideo, ale rozumiecie, tak? Na czym to wszystko polega. Wszystko mam zawarte tutaj w jednym miejscu. Nie jest to rozdzielone i rozproszone po różnych miejscach i to jest bardzo dobre, szczególnie dla początkujących. Instalacja samych programów też tu jest bardzo intuicyjna. Powiedzmy, że sobie zainstalujemy Kritę, wejdę tutaj sobie i jeżeli mam dostęp, jeśli uruchomiłem sobie dostęp do Flatpaków, mogę sobie wybrać albo FlatHub, ja sobie wezmę Ubuntu i kliknę w graj, piszę sobie hasło. No i przechodzi mi do instalacji, za chwilkę powinienem mieć to zainstalowane. Niech to sobie działa w tle. Jako że to jest środowisko KDE, ono jest lekkie, około 1,2 GB mam po uruchomieniu. Pewnie, wiecie, jeżeli bym zainstalował na tym Archa z KDE, no to zjechałbym pewnie o wiele niżej, ale jak dla mnie jest to w porządku, jak na ten sprzęt, który mam, bo wszystko tu działa w miarę dobrze. Jeżeli uruchomię sobie YouTube'a, to działa on w 720p. Nie mam problemów z tym, żeby go sobie uruchomić. No internet tutaj mam odrobinę wolniejszy, bo działa na tej starszej wersji Wi-Fi, ale jak dla mnie, jako że ten komputer ma rozdzielczość natywną 1366 na 768, czyli to jest zwykłe HD, nie jest Full HD. Założyłem, że jeśli będę oglądał tutaj dość płynnie filmy w 720p, no to będzie ok.
I tak tutaj wyszło. Przetestowałem to i działa to naprawdę dobrze. Bez żadnych zacięć, nie mam problemów z niczym tutaj. Mogłem też zainstalować inne programy. Zainstalowałem sobie Thunderbirda, zainstalowałem sobie oczywiście LibreOffice, bo w wersji minimalnej po instalacji no trzeba sobie pewne rzeczy samemu doinstalować, więc wziąłem sobie LibreOffice, zainstalowałem sobie Gimpa, który jest swoją drogą wersji 3.0 już. To będzie do osobnego testu jak dla mnie. Zainstalowałem sobie Obsidiana za pomocą Flatpaka, KeePassa też tutaj mam. Dla mnie jednak najważniejsze jest nagrywanie w OBS w 60 FPS-ach, ponieważ no dzięki temu ja w międzyczasie, nawet w czasie działania tego challenge'u, będę mógł coś dla Was nagrywać, takiego standardowego, typowe filmiki na YouTube'a, a nie shorty czy inne rzeczy. Typowa konsumpcja multimediów jak najbardziej się tu sprawdza, więc jeżeli ktoś ma tego typu potrzeby dość proste, jeśli chodzi o korzystanie z komputera, to nawet na takim starym sprzęcie sobie spokojnie poradzi, przynajmniej do tego momentu, w którym tu działamy. Ja na pewno będę chciał tutaj pchnąć trochę więcej rzeczy na tym komputerze, żeby przetestować inne rozwiązania, na przykład no, w najbliższym czasie być może spróbuję coś sobie tutaj pograć, zainstalować coś może ze Steama, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nie spotkałem się do tej pory z żadnymi błędami. No co jeszcze tutaj dostosowałem, no to oczywiście ikony, fonty. Zmieniłem oczywiście ten pasek start, bo jeśli bym sobie zmienił ten pasek na ten tradycyjny, poczekajcie, tradycyjny uruchamiacz programów to jest ten tu, to on wygląda w ten sposób, ale ja go sobie zmieniłem. Ja lubię w przypadku KDE to menu rozsuwane, ponieważ posiada te skojarzenia z Windowsem 98, które bardzo lubię. Byłem w stanie zainstalować sterowniki do drukarki, do skanera, jak najbardziej to działa, nawet dla testu, żeby zobaczyć, czy pobranie zwykłych paczek deb, ich instalacja zadziałała, to nawet raczyłem sobie zainstalować Google Chrome, chociaż jeszcze no raz go otworzyłem, żeby zobaczyć, czy to działa, ale mam Firefoxa, Firefox jest ok. Jeżeli więc macie tego typu sprzęt, którego możecie wrzucić coś takiego jak chociażby to Kubuntu, na razie nie będę wam go polecał, ja go testuję wyłącznie dla siebie. Jeżeli macie coś podobnego, najprawdopodobniej coś lepszego, bo ja działam na naprawdę takim no, nieco starszym sprzęcie. Jeżeli macie, nie wiem, 8 GB RAMu, troszkę silniejszy procesor, to mogę wam z pewnością powiedzieć, że tego typu dystrybucje jak chociażby Kubuntu spokojnie na tym pójdą. Na pewno zainstaluję jakąś grę, nieco starszą, bo wiadomo, że nawet na Windowsa tutaj jakieś nowsze gry nie poszłyby na tym sprzęcie. No i też na pewno chciałbym bliżej poznać podstawy terminala, komend terminalowych. Jeżeli się czegoś tutaj nauczę, to z pewnością też będzie o tym nagranie. Ja oczywiście podstawy znam, żeby nie było, natomiast chciałbym poznać tego trochę więcej, żeby zdecydowanie lepiej nawigować po systemie plików Za pomocą komend chociażby, tak? Bo można naprawdę wiele rzeczy zrobić w linii komend. Nie jest to obowiązkowe absolutnie. Żeby móc korzystać z Linuxa, w zasadzie w większości dystrybucji takich skierowanych do początkujących nie jest to konieczne. Naprawdę sporo rzeczy można wyklikać. Ale jeżeli pozna się te komendy terminalowe, to nierzadko spotykam się z takimi opiniami, że ludzie już nawet bardziej preferują korzystanie z konsoli, bo jest to szybsze, sprawniejsze, no i z pewnością wiele rzeczy można dzięki temu zautomatyzować. Ostatecznie więc, tak na koniec tego wideo, ja jestem mega zaskoczony, naprawdę jestem mega zaskoczony tym, że tutaj wszystko tak pięknie chodzi. Dla mnie najważniejsze, że nagrywa w OBS w naprawdę dobrej jakości, no i że mogę dla Was nagrywać więcej tych normalnych wideo. Dlatego też dziękuję Wam za obejrzenie. Ja bym chciał Cię jeszcze gorąco zachęcić do tego, jeżeli ktoś z Was jest zdecydowanie młodszy i posiada TikToka, to mam tam też konto o Linuxie przy kawie o tej samej nazwie, więc możecie też dać tam follow. Będzie mi bardzo miło, jeśli też wesprzecie TikToka, ponieważ tam jest to trochę inna grupa docelowa i zauważyłem przynajmniej, jak tak działam sobie na TikToku, że tam jest zdecydowanie więcej ludzi, którzy jednak nie mają o tym pojęcia, więc naprawdę można wielu nowym osobom pokazać, że ten Linux nie jest tak straszny, jak go powszechnie malują. Dziękuję Ci jeszcze raz za obejrzenie po raz kolejny. Kliknij subskrybuj, jeżeli Ci się podobało, kliknij lajka, aby rozbujać te algorytmy i do zobaczenia następnym razem. Dzień numer 3. Ja uważam, że jest do tej pory naprawdę ok. Będę dawał Wam znać, co na tym laptopie jeszcze będę w stanie wykonać. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, trzymaj się ciepło. Cześć.